Siemaneczko, ziomeczki, jestem oczywiście Frozix, a to jest pierwszy, no był już kiedyś, ale pierwszy od dawna odcinek z Blockstar Planet, więc no. Tak, poprzechodzimy sobie dzisiaj parkury, możecie robić dla mnie parkury pod nazwą Dla Frozix, po prostu, możecie dopisać Frozix i ty, ale wiadomo, dla Frozix może być. No, to jest moje konto, mam 33 poziom. O, czekajcie, odbiorę sobie nagrody. Wow, ale dużo zostało rozegranych. Dobrze. To jest moje konto. No, tam mam takie światy. No, mam parę takich światów. Tu mam ten, no, skinki. No, mam jedną tą rzecz, mam tylu znajomych, ale no, nie będę przyjmował raczej. Możecie zapraszać, ale no nie wiem, czy będę tak klikał i później tak ciągle wszystkich przyjmował. No, ale możecie zaprosić na wszelki. No, dzisiaj sobie poprzechodziłem parkury. Nie wiem jaki. Może na przykład ten. Zacznijmy sobie od tego. Jakoś dawno nie grałem, więc no. Jakby coś to no. Nie mówcie, że słabo gram. Dobra, czy nie ma tu klucza? Nie ma, dobra, to zdechnę. I lecimy po rekordzik. Dobra. Wiadomo, że nie zrobię, ale chcę mieć jakiś najlepszy czas. Kurde, nie mogę skoczyć. Kurde, no nie mogę, dobra. Nieważne, lecę. O, to jest dziwne. Dobra. O, udało się! Udało się, boss. Moim zdaniem ładny jest ten skinek, ale no, ja tylko może tak uważam. Ocencie, czy jest ładny ten skin. Dobra. Let's go. Nie wiem, teraz prawdopodobnie będą się pojawiać często, bardzo często odcinki z Blockstar. No, bo jakoś tak, no, wróciłem do tej gry. Myślę, że jest spoko. Dobra, zapewne tutaj trzeba będzie wejść, żeby żółty klucz znaleźć. O nie, nienawidzę czegoś takiego. Szukanie tego klucza. Pewnie gdzieś w łatwym miejscu jest, ja już pewnie wy go widzicie, ja już go nie widzę. Ale ja wiem, gdzie zapewne jest. Chwilkę. O, czekajcie, zobaczę. Tam jest, okej. Nie, myślałem, że pójdę za nią, bo myślę, że wiedzą tutaj niektórzy. Pójdę za nią. Czy... Nie wiem, gdzie on jest. Może tutaj? Kurde, nienawidzę szukania klucza. Pewnie wy już go widzicie, pewnie gdzieś jakąś dziurkę widzicie. Ale ja nie widzę. Nie no. Zaraz będę musiał cięcie zrobić. Dobra, najpierw powoli. Poszukajmy od dołu, czy nie ma nigdzie żadnego wejścia. Ale głupia kamera, ale okej, dobra. Dobra. Tutaj? Wiedziałem. Chwila, muszę go skoczyć. Kurde, no nienawidzę tak skakać.
No co jest? On mi się zbagował? No dobra, no jestem botem. Dobra. Dobra, przechodzimy. No grzyby oczywiście, bo taki jest tytuł tego parkouru. Mniej więcej. Dobra, lecimy. Myślę, że ten skin ładnie pasuje mi do tych rolek i tak dalej. Możecie polubić mi całą ścianę. Wow, jakbyście byli mili. A tutaj raczej nic nie. O Jezu, ale trochę mrozu zbiorę. No. Okej. O, czekaj. A dobra, chciałem, no właśnie chciałem go zebrać. Okej, pewnie gdzieś jeszcze zbiorę. No a jak? O co tu trzeba? Odskoczyć. A, dobra, zauważyłem. Dobrze, przejdźmy sobie. Będą prawdopodobnie, o, boję się, żebym nie zginął, bo nie mam chyba kryształu. Prawdopodobnie będą odcinki sprawdzania parkurów. Może, ale nie jestem tego fanem. Nagram bitwę, ale to może, ale nie jestem tego fanem. O, kryształ. Bitwy jakoś tak, no nie nagrywa się, bardziej parkury. No ale wiecie, jak chcecie być... O Boże. Chcecie być na odcinku, tak jakby pozdrowię was, no to zróbcie dla mnie świat. No i będzie dobrze. Dobra, o Boże. Dobra jest, dobra. Dobra, na ile to jest? O nie! Nie, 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 dobra. Ile jeszcze? Dobra. Trzeba zrobić, bo nie wiem. Bo nie, kurde. Wow. Wiem, co trzeba zrobić. Nie zginąć, okej, dobra. Ciężki ten parkour, może i... Znaczy... Ciężki to... Nie jest ciężki. Wow. Ale chcę coś sprawdzić. Gdzie teraz iść? Boję się, że jak... A, pewnie tu jest lawa, co nie? No nie sprawdzam nawet. Będę musiał się cofać. A będę pewnie musiał, jak będę ten... Jak spadnę, to zrobię dla was cięcie. To naprawdę nie będzie sensu 4 minuty przechodzenia. O, parkura. Znaczy, no w sumie, wiecie, nie muszę wam robić cięcia, bo i tak tutaj niedaleko był kryształ, ale wolę zrobić. A! Chyba dojdę, doskoczę czy nie? <gasps> Doskoczyłem. No, mamy. 3 minuty mi to zajęło. No. Więc wiecie, możecie dawać uśmiechy tak dla mnie. No, żeby, no, wiecie. Dobra, jaki teraz przejść? Może ten podoba... Jaki tu jest rekord? Żeby nie jakiś długi, bo tutaj moi znajomi. Dobra, minutę 53, dobra. Chodzi mi, że... Bo niektórzy prawdopodobnie, znaczy no, nieprawdopodobnie, jak mają na parkurze, który trwa 3 minuty, sekundę, no to wiadomo, że są cheaterzy, więc ja wolę patrzeć na rekordy. Jak jest taki rekord na przykład 1:30, minuta 30, no to wiadomo, że cheatera jeszcze nie było.
Bo nie wiem, kto by miał takiego skilla, żeby przejść, no, tyle tych, bez latania. Ale no okej. No i ja patrzę często, bo jak patrzę, że na przykład, nie wiem, przechodzi się, normalny człowiek przeszedł 3 minuty i ma najlepszy rekord, no to aż mi się odechciewa przechodzić. Ale powiem wam, że te klocki, o te właśnie, i ten, wow, i ten, lol, dziwne, i ten pastelowy, gdzie ja jestem, a na starcie, i ten pastelowy, nie wiem jak wam, no wiecie, ten za 6 gemów, co niedawno, nie wiem, czy on jest 6 gemów, czy 10, co doszedł, to jest bardzo fajny klocek, naprawdę. Bo może będzie teraz, będą robione pewnie pastelowe parkury, ale z tego nowego klocuszka, więc no. I moim zdaniem te klocki, te uśmieszki i tak dalej są bardzo spoko. Ale to moja tylko opinia. No, ale lecimy. Będę próbował lecieć, no, po topkę. Może i wiecie, mam 33 poziom, ale jakbyście trochę pomogli z uśmiechami na przykład, no to wiecie, bym wbił. Bo parę uśmiechu się przyda, granie na polubienie mi całej ścianki też by się... Wow, nie doskoczę. A doskoczyłem? Lol. A doskocz. Kurde, ciężkie te skoki. Jak teraz mi się nie uda, to niestety powiem papa parkour, ale powinno mi się udać. Dobra, muszę tam skakać. Dobra, to jest prosty skok. I najprostszy mi się wywalił. Dobra. Dobra, mam nadzieję, że nagrywa się. Nie chcę sprawdzać mi się na razie, bo robię parkour, ale mam nadzieję. Jestem przekonany, że się nagrywa, ale nie wiem. A dobra, sprawdzę, żeby nie było. Dobra, nagrywa się. A może zaraz bym się wkurzył, jakby się nie nagrywało. Dobra. Kurt. Jak zginę, to mówię papa parkour, bo mi się nie chce. A, o właśnie o tych klockach mówię. One są bardzo ładne. To jest taki ładny kolor, że mi się wydaje, że to takie błyszczące są, ale no, dobra. Wow. Jezu, nie zauważyłem. Dobra. Aha, to było dziwne, no ale okej. Mam nieskończoność kryształów, mam wipencjusza, więc no dam radę przejść. Znaczy na pewno jakbym chciał, to każdy parkour bym przeszedł, ale jak już męczę się... Czekajcie. A, patrzyłem, szukam. Ukryte to było. Dobra. Jakbym, mówię, że jakbym chciał, to bym mógł każdy parkour przejść, tak jakby. I no i bo mam tyle tych kryształów, więc za któryś razem na pewno by mi się udało. Ale to jest na przykład jak jeden jakiś parkour trwa, nie wiem, 3 minuty i tak nie da, i jest niemożliwy, bo ciężko go przejść. Sprawdzę, czy nie ma tutaj nic, okej. Że jest niemożliwy i nie da się go przejść. I będę tak ciągle próbował, próbował, naprawdę by mi się nie chciało. No ale okej. Na pewno bym każdy dał radę przejść. Ale no niektóre, o, jestem. Niektóre się nie da przejść. Myślałem, że nie trafię. Okej, 2 minuty, no nie jest najgorzej.
Dobra, i ile mamy czasu? No, jeszcze jeden na pewno przejdziemy, tylko jaki? No jakiś taki, ja nie gram ja nie gram. Ten przechodziłem już? Nie, ale wydaje się niby prosty. Chodzi mi, że ja ten nie gram akurat tak na odcinku niemożliwych, bo no, wiecie, jakby mi się, jak na przykład przechodzę 3 minuty go, o, i deadnę, no to wolę ten, wolę, co ja wolę? Wolę nie przechodzić, ale czy ten skrót działa? Nie, nie działa na pewno, ale mogę raz sprawdzić. Nie, nie działa. Chciałem sprawdzić tylko. Wiesz, wiecie, wszystko się liczy. Ale ja bym mógł jednego takiego fajnego skrótu sprawdzić, ale pewnie by się nie udał, bo to jest dopracowany parkour. No jak był w topce, no to jest prawdopodobnie. Dobra. Dobra, skaczemy. Możecie słyszeć moją klawiaturkę, ale no. No. Co? Jak to możliwe? Nie przejdę tego, ja wiem, że tego nie przejdę. Jestem za słaby na tą grę jeszcze. Bo nie grałem 2 lata. Miałem kiedyś konto, jak byliście na takim moim starym kanale Frozik, to widzieliście, że miałem takiego konto jak XDDD Obcy i tam miałem 83 poziom, ale nie grałem 2 lata. No i wiecie, co się stało? Zapomniałem hasła, no i jest lipa. A im sobie na tamten oczywiście jak pograł i tam kupił sobie VIPa i tak dalej, bo tam by mógł lecieć już po topkę, bo 83 level. Wow! To jest już taki level, że no właśnie, że jest bardzo dobry moim zdaniem. Boję się, że jak tutaj dednę, to już chyba drugi raz go nie przechodzę. Przejdziemy jakiś łatwiejszy, trochę się nie chodzi mi. O, mogę już tam skoczyć, ale okej. Nie średni, tylko po prostu trudny dajmy. A nie, szalony, dobra. Wiecie też, będę tworzył parkury, zapewne nie będą w topce, ale wiecie, takie jak to mówią, jak może będę bardziej popularny, ale nie wiem, czy kiedyś będę, no to wiecie, tak jak, nie wiem, inni są popularni, no to parkour ich będzie wiadomo, że w topce, a ja jak tacy youtuberzy mali, tacy, co nie mają za dużo subów, no to parkury, znaczy no wiadomo, że niektórym będą, ale jak ktoś ma jakiś mały poziom i nigdy jeszcze parkour jego nie był w tak topce, no to nie będzie, ale ludzie, niektórzy, dużo osób się zdarza, których nie ma yty, a mają topce, ja wiem, ale chodzi mi, że tacy, co mają yty, to nie chcę zginąć. Aha. Nie, tam był klucz, ja już to widzę. Nie gadajcie. Ale lipa. Gdzie jest klucz? Ja wiem, że tam był klucz, ja wiem. No niestety wiem, że tam był klucz, pewnie tam jest. Nie wiem, nie chcę tam patrzeć, ale chyba muszę niestety dednąć. Albo gdzieś tutaj jest i ja nie wiem.
Nie ma tutaj. Kurde, chyba muszę dednąć. Może da się. Sprawdźmy, czy oni tam skakują. Chwila. Tak, dobra. O Boże. Muszę dednąć. No nie zauważyłem, no. Dobra. Nie wiem, przejdę teraz szybciej, bo już wiem, o co chodzi mniej więcej, ale no, trochę Lipton. A ja sobie już od razu tam wszedł, ale okej, dobra. Dajcie mi klucz niebieski i lecimy. Wiedziałem, że coś zapomnę. Jestem najsłabszy. Jestem słaby w parkury, ale chodzi mi, że jak już ogólnie za pierwszym razem, jak przechodzę parkour, to mam taki słaby czas, za drugi mam o 20. Ło, to jest niezły pomysł, ale ja nie będę ryzykował. A dokończając, o 20 sekund, jak za drugim razem wejdę, mam na przykład o 20-30 sekund szybciej. Dobra. Jak teraz dednę w jakimś momencie, dopóki nie zbiorę tamtego kryształa, no to przejdziemy jeszcze jeden parkour taki, no taki, powiedzmy, łatwy. Nie chcę zginąć, nie będę tak ryzykował za bardzo, tak skacząc. Ja wiem, że pewnie inaczej można tak skakać, że tak D i później o tak i później tak skakać, ale ja wolę nie ryzykować. Dobra. Lecimy, nie mogę zginąć na pewno. No już mi się nie będzie chciało, dobra, od tej. Może od drugiej było łatwiej, ale okej. A tutaj gdzieś kryształ pamiętam, że był, ale naprawdę nie wiem gdzie. Ale naprawdę, te pastele. O, mam, to dobrze. Te pastele są bardzo fajne. Dobra, już mogę trochę poryzykować, bo i tak, nawet jakbym zginął tutaj, to i tak cofnę się o ile? O jeden poziom, więc no. Wow. Tutaj prawdopodobnie już to przejdę, no bo już wiem, jak to wygląda mniej więcej. Dobra. To jest takie trochę cięższe, ale to trzeba po prostu dobrze skakać. Trzeba być dobrym parkurowcem. Dobra, no i to jest też jeszcze bardzo, nie bardzo, ale chodzi mi, że to jest ciężkie, ale to też jest ciężkie, wiecie? Dobra. O, ktoś przeszedł to w 33 sekundy, ciekawe. Jak to zrobił. Dobra, no i przejdźmy, ile czasu jest, bo żeby nie było.